Dziękuję panu.
Jak mam opisać świeżość, którą teraz czuję? Może jak rześki deszcz? Nie, to bardziej orzeźwiające. Bardziej polarne. Tak, świeże ekstremalnie. O, długo trzyma, bracie!
Świeżość, która trwa przez wiele godzin. Nowy Colgate Fresh Confidence.
O tak, poczuj moc świeżości. Brrr, ale super!
RTL7. Włącz siódmy zmysł.
Czy Irek Bieleninik zdoła przeprowadzić wywiad z kapłanką pewnej dziwnej sekty? Co spotkało przechodniów, którzy zgodzili się pomóc pracującemu dla nas żołnierzowi? Czy Jarek Budnik dałby się wyprowadzić w pole ekipie zwariowanej kamery? Oglądajcie nas koniecznie.